Kto urodził się dnia dwudziestego szóstego stycznia? Jego projekty i zamiary sięgają bardzo daleko. Ma niewątpliwie zdolności do interesów i w tej dziedzinie obfituje w oryginalne pomysły, zwłaszcza pod względem ograniczenia kosztów produkcji, co może mu zapewnić powodzenie materialne. Rozmowny, lubi konwersację, a zwłaszcza dowodzenie sprawia mu przyjemność. Jednak w sporach i dyskusjach łatwo się zapala i traci panowanie nad sobą. Z przyjemnością odkrywa wady innych ludzi. Pod wpływem jakiegoś nastroju lub fantazji potrafi być niezwykle szczodry, obdarzając obficie wówczas, gdy nikt inny nic dać nie chce. W innym natomiast wypadku, gdy wszyscy się na coś składają, nic nie chce dać ze swej strony. Do jego wad bowiem należy również chęć przeciwstawiania się innym oraz pożądanie oryginalności za wszelką cenę. Wadą jego jest także pewna zarozumiałość i za to zarówno pod względem intelektualnym, jak i ogólnożyciowym. Pożąda triumfów i uznania. W czynach swych jest nieraz bardzo oryginalny i zdecydowany. Czasem jednak potrafi być wyjątkowo zacięty i uparty, nadmiernie krytyczny, kapryśny, jednocześnie jest wesoły i niepozbawiony dowcipu, zręczny, obrotny, wykazuje zdolności satyryczne. Okazuje zarówno zdolności do pracy ręcznej, jak i umysłowej, a zwłaszcza może się wyróżnić w dziedzinie pedagogiki dzięki swym zdolnościom nauczania. Może też osiągnąć doskonałe rezultaty jako przywódca umysłowy i kierownik innych ludzi, podróżnik duchowny, a również i rzemieślnik. W związku z zawodem odbywa nieraz dalsze podróże. Wszystko, co jest niezwykłe, niecodzienne, ekscentryczne, a także i abstrakcyjne, interesuje go więcej aniżeli przeżycia czysto materialne i proza codziennego życia. Kobieta urodzona tego dnia z powodzeniem potrafi zarządzać wielkim gospodarstwem, pensjonatem, hotelem. Wiedzie jej się w spekulacjach, zarówno jak i we wszelkich przedsiębiorstwach związanych z rozrywkami. Mężczyzna jest ścisły, metodyczny, wynalazczy i potrafi wszystko obliczać i kalkulować na zimno. Lubi zajmować się działalnością filantropijną. Gdy jednak przyjdzie do wniosku, że to szkodzi jego własnym interesom, szybko się z niej wycofuje. W miłości i małżeństwie nieraz narażony jest na przykrości.